Siemanko, witam Was w poradniku następnym, bodajże szesnastym czy siedemnastym. E, dzisiaj sobie obgadamy temat moda, który wyszedł, wyszedł, wyszedł on dosyć niedawno, bo on wyszedł trzeciego października. Nazywa się ten mod Bagging System Pack. Oczywiście od autora Farmer Andy ten, ten, ten mod jest. On jest kompatybilny z mapą Hof Bergmann. Część osób na live'ach się już pytała, czy będę robił do tego jakiś poradnik czy coś, także robię. No i co? Mamy tutaj taką maszynkę. Oczywiście ją musimy sobie kupić. No, w sklepie znajduje się tutaj pod tymi, że tak powiem, rowerami, teczkami i innymi takimi rzeczami. Kosztuje dwadzieścia cztery tysiące. Musimy sobie wypożyczyć przyczepkę, żeby przewieźć tą maszynę na gospodarstwo. No i co? Do niej potrzebujemy na pewno puste worki, które nie są dosyć jakieś tam powiedzmy drogie czy coś. No i teraz tak, mamy tutaj paletę na worki, którą też by się przydało kupić. Ona ma niby sto litrów pojemności. Zaraz przetestujemy, ile tam worków wchodzi, bo nie testowałem. Na pewno tak, na pewno co do maszynki, myślałem, że ona będzie służyła bardziej tutaj, żeby robić jakieś mleko w proszku i tak dalej. Po, po, pod, pod te właśnie igla i pod te mniejsze, mniejsze prosiaki po prostu. Ale tu możemy z tego co widzę właśnie jakąś, jakieś zrębki, kompost pakować, pszenicę, kukurydzę na przykład, ziemniaki jakieś i tak dalej. Generalnie wszystko to, co tutaj widzimy. Maszynka ma pojemności cztery i pół litra, cztery i pół tysiąca litra. E, możemy sobie to, naszą ładowarkę odpalić i musimy sobie napełnić tą maszynkę, także sobie tutaj wrzucimy. O, zapełnimy ją całą w sumie. Dobra, ładowarką możemy odjechać. Ładowarka na razie nam nie będzie potrzebna. Teraz tak, do maszynki podchodzimy tutaj. Generalnie jak będziecie transportowali ją ze sklepu, nie wiem, kupicie sobie worki od razu i palety, to macie tutaj system e, taki pasów, że możecie sobie przypiąć to do maszyny i spoko opcja, co nie? Nie, nie musicie jechać później drugi raz. Ale dobra. E, podchodząc do maszyny klikamy E.
żeby ją tak jakby wejść w jej zarządzanie i tak dalej. Enterem odpalamy silnik. I teraz tak, wspomogę się tutaj F jeden. Worki wyrzucamy X-em, czyli jak napełnimy. Standardowo tutaj akurat worek mi wypadł, jak ją klikając B uruchamiamy tak jakby no tą, tą, te napełnianie tego worka. No i X-em za każdym razem musimy wyrzucić ten worek, później X-em musimy cofnąć tą maszynkę. Jak napełnianie odpalimy raz, to już więcej nie trzeba, ale no musimy stać, klikać X, co nie? Nie ma tego tak jakby automatycznego zrzutu i z tego co widzę, to nie, nie, nie widzę takiej w ogóle funkcji, także no. Ale dobra. E, zróbmy sobie jeszcze jeden ten worek ciach. Możemy to zgasić. I teraz tak, na paletki e, generalnie możemy to dawać sobie, tak, i tak dalej, fajnie, spoko. E, tylko paletki myślałem, że będą z systemem pasów, a tutaj mamy niespodziankę. Mamy niespodziankę, bo teraz nie działa, nie działa teraz. Halo, paletka. Działało przed chwilą. W tą stronę. Też nie. O, dobra, działa. Że po prostu możemy sobie ee, tak jakby na zasadzie silosu to działa, bo jak chcemy to wyjąć, to klikamy V ee, i to nam wyciąga wszystko to, co chcemy. Oczywiście później paletka nam znika, co nie? Także to jest, to jest yy, minus tego, bo paletka powinna zostać, ale z drugiej strony myślę, że to nie będzie jakiś większy tam powiedzmy problem, żeby, żeby, żeby właśnie raz tej, raz tej, w zależności jak to się ułoży oczywiście, bo jak ułożone mamy to w ręce. Myślę, że paletka spoko, bo działa w trochę na zasadzie takiego silosu, jak mamy na właśnie mleko w proszku, czy na karmę dla prosiaków w tych woreczkach. Myślę, że ja tej maszynki to głównie będę używał do tego, żeby wióry sobie pakować właśnie te. Tylko nie wiem, czy konkretnie te worki też wchodzą, ale raczej powinny wejść. Zaraz sobie stestujemy ten worek. Tylko może, żeby mi się nie zbugowało coś, zaraz to przestawimy.
Ale chyba myślę, że nie zadziała nam to. Tak, to nam, te, ten worek raczej nam nie zadziała z tym, także nie macie co kupować, tylko musicie sobie, że tak powiem, swoje, e, wióry popakować i tak dalej. E, co mogę na ten temat dodać jeszcze tej maszynki? Chyba już nic takiego. Kolory sobie tam możemy zmieniać i tak dalej, no. E, no i co? Myślę, że maszynka nie jest jakoś, nie będzie jakoś tam za bardzo przydatna. E, patrząc, patrząc pod tym względem, że e, tak jak ja myślałem przykładowo, no to tak jak e, wiem, że będzie ona pod mleko w proszku bardziej zrobiona i pod paszę dla świń, e, dla tych prosiaków, e, ale z tego co widzimy, no to trochę kiepsko, no trochę kiepsko jest to z-, zrobione. Nie wiem, czy ktoś będzie z tego korzystał, ale nie wiem, u mnie będzie sobie stała nawet dla ozdoby, może na live'ach, żeby tam była gdzieś. Może od czasu do czasu coś sobie popakujemy, jakieś wióry. Także no. A wióry przydałoby się popakować, także później może tylko paletkę się tam całą włoży albo coś, zobaczymy. Ale dobra. E, na temat, e, tej maszynki myślę, że ode mnie wszystko. E, myślę, że tutaj więcej już nie trzeba nic dopowiadać, jak co działa. E, link do pobrania tego moda znajdziecie u mnie na Discordzie w zakładce mody. Także tak. Żegnam się z wami, dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, możecie łapkę w górę zostawić, napisać komentarz, co byście chcieli jeszcze zobaczyć w tej serii właśnie poradników. Tyle. Siemano.